Tylko uśmiech pozostał na twarzy. Tylko uśmiech pozostał na twarzy, ironicznie śmieję się z metryki. Dziś daremnie w samotności marzę o miłości, co wypełnia koszyki. Cała reszta się gdzieś zapodziała, płomień serca i cudna uroda. I ta rączka wówczas taka mała, dzisiaj inna, czy mam ci ją podać? Czy poznajesz sprzed lat tę dziewczynę, która w lesie poziomki zbierała? A wspomnienia tak drogie, jedyne, w nich na dobre zgubiłam się cała. Więc się śmieję wesoło do wspomnień tych z młodości, schowanych w koszyku i zawołam: kochany, chodź do mnie, tutaj rośnie poziomek bez liku. I dłoń w dłoni poziomek szukała, tych dojrzałych i pięknych w kolorze, a z szukania przyjemność wspaniała. Czy znaleźli? Jak myślisz? Być może.